Cześć, witam na moim kanale. Dziś o kuskach, bo nam się wykociły kozy. Jak to będzie widać. 9 jedna koza właśnie, o tu osa. O, sianka trzeba dołożyć. Urodziła kuskę. Ja wam pokażę, poszły spać. Hej. Tą kuskę. O, ta moneta urodziła tą dwójkę, czyli koziołka i kuskę. A ta Edzia to koziołka tego. Więc mamy, jak na razie mamy dwie kuski i dwa koziołki. Hej, maluchy, chodźcie. Pokażcie się. Zaraz wam pokażę. Chodź. O, to tu, o, tu są bliźniaki właśnie, monety. Te. A tu osy, kuska. No. Więc te mają 2 dni. A ta 4. Ta zaczepia już do zabawy. A ty kostkę liżesz solną. Już zdoiliśmy trochę kozy, bo miały tak napęczniałe wymiona, że nie nadążały wcale pić koźlaki. Chodź, Niuniuś, chodź. On taki chodzi sam, nie bawi się z koźlakami zbytnio.
No ale pije. No i to właśnie najgorsze, że z jednego dojka pije i drugi musieliśmy zdoić. Tak samo tu Moneta ma dwójkę niby, a oboje piją z jednego dojka. No i chowają się łobuzy. Chodźcie, niuńki. Hej! Dzisiaj cieplutko na dworzu. No ale jakoś jeszcze matki nie wychodzą. Mają otwarte, ale nie wychodzą na dwór. I znowu nie. A on pójdą spać. <coughs> Tą jedną stokrotkę przenieśliśmy. Ona miała na 7 termin i czy 8? 7 albo 8. No i ona w ogóle zachowuje się, jakby nie była w ogóle w ciąży. Bo skacze normalnie jak koźlak mały. Skacze, staje na dwóch łapach, gania wszystkich. I na razie porodu brak, chociaż dosyć gruba jest. I wymie zasuszone. Nie ma co. Nie ma tam mleka, nie zbiera się, więc może być, że ona w ogóle nie jest zakosona. Jednak, chociaż rójki nie powtórzyła. Więc no nie wiem, zobaczymy. I przenieśliśmy ją do tamtej koziarni z powrotem, ponieważ tutaj tłukła strasznie te kozy. I maluchy też. Więc baliśmy się, że im krzywdę zrobi. Nie, Niuniuś? No i szukamy imion. Tu jest koziołek od Edzi. Koziołek na literkę E. Macie jakieś propozycje? Piszcie w komentarzach na literkę E. I od Monety koziołek i kuska. O, tu jest kuska. Na M.
Ale raczej myślę, żeby nie nad ludzkimi imionami. Chociaż może coś tam mi się spodoba. Więc jak macie jakieś propozycje, to piszcie, bo jedna kuska od Osy ma na imię Olena. <coughs> Na O. A tu właśnie, czyli koziołek i kuska od Monety na M i od Edzi koziołek na E. Jak macie jakieś propozycje, jakieś pomysły fajne na imiona. A ty się opalasz? No nie wiem, jak wam pokazać, żeby było go widać. Ach, o. To jest właśnie Edzi koziołek. No. O tak one tutaj lubią właśnie spać. Wcisną się w kąt i tak śpią. Nie wiem, czy tu cieplej mają, czy jakże po prostu ciasno za tą furtką. Bo był tu koniec właśnie jak rodziła, jak osa urodziła, to ją przenieśliśmy tutaj, żeby reszta jej nie przeszkadzała. Jak już tam się łożysko urodziła i w ogóle mała zaczęła w miarę tak chodzić, to zdążyła Edzia urodzić i właśnie Edzia też została tam przeniesiona, siedziały we dwie i później jak przyszłam rano, to tego samego dnia urodziła Moneta. Więc już potem, jak już nabrały sił w miarę te koźlaki, to otworzyłam i obserwowałam, czy tam matki nie biją tych małych. No i jest okej. Czasem odepchną, tam delikatnie szturchną, ale tak to jest dobrze. To sianko pospadało, pozrzucały, to teraz przebierają. Hej, maluchy!
W ogóle będę starać się je oswajać, żeby nie były takie dzikie, żeby dały się głaskać normalnie z nimi. Zamkniemy na chwilę tą furtkę. Może się podniosą. Hej. No. No cześć. Pokaż się. Łóżka stojące, ta akurat ma. Monety właśnie ta jest. Kuska. To jest kuska. A tu osy kuska. Ta ma bardziej opuszczone łóżka. <laughs> To helikopterek. No i tu też. Samczyk. Koziołek. Też taki helikopterek. No chodź, nie bój się. No chcemy je oswajać, żeby się tak nie bały. Żeby później łatwiej, bo kuski... Jak na razie to myślę, że kuski zostaną u nas. No koziołki jak to koziołki nie mogą zostać. Pójdą na sprzedaż. Ale to jak się odchowają. A, zamknięte! Hej! No chodź. Olena. To jest Olena. Jeszcze niedługo nagram filmik na temat królików. Co nowego w naszej hodowli. O, tutaj właśnie do mamusi przyszła ssać. Ssać. O, jak sobie spija mleczko. Bo u królików też się coś nowego dzieje. To sprawdzimy sobie gniazda, pokażę wam maluchy. Tak, gniazda, ponieważ długa samica się okociła. Właśnie też 11, jak kozy. Te dwie. O. Sobie brykają. Prześmieszne są takie maluchy.
No to by było na tyle. Zapraszam do obserwowania naszego kanału. Czyli subskrybuj, daj łapkę w górę. Oraz zapraszam na naszą stronę na Facebooku Kozie Ranczo na Mazowszu. Też do obserwowania, bo też pojawiają się filmiki, zdjęcia. No, przesłodkie są. Co, Sunia? Chodź. Chodź, kochanie. Tu osy to jest pierwszy wykot. Ona ma małe wymię. Na razie mleczka starczy. Starcza, no. Widać, mała żywa jest, bryka. O. Bryka sobie. No to do zobaczenia na następnym filmie. Zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów, jeśli ktoś nie widział jeszcze. Więc do zobaczenia, pa pa!